Zacznijcie dzień. Dobry TVN.
Zapraszamy.
Jutro od 8:30.
Trafiła do show biznesu.
Brzydula?
Ula! Na razie nie robi tam oszałamiających.
Co?
Otacza ją świat i walki o władzę.
Ten bajzel mają.
Gustavo coś kręci.
Niektórzy liczą na jej potknięcie. Na próżno.
Super! Zasłużyłaś na nagrodę.
Brzydula. Od poniedziałku do piątku o 17:55 w TVN. Zapraszamy do Superkina.
Bywam brutalny.
Prosto w tyłek.
Jesteś chińskim Bondem? A nie mówiłem?
Jutro w Superkinie. O 20 od kołyski aż po grób, a o 22 Oszukać przeznaczenie 3. To już wielki finał. Do kogo trafi 100 tysięcy euro? Walczy 10 najzdolniejszych. Audiofilms, Blady Chris, Klaudia Kulawik, Paulina Lenda, Ewa Lewandowska, Melkart Boll, Magda Staszewska, Ziemowit Świtalski, Mateusz Ziółko, Snake. Wielki finał. Mam talent. Na żywo w sobotę o 20:35 w TVN.
To jest mikroskop. Tu małe staje się duże. To jest luneta. Tu dalekie staje się bliskie. O, to jest globus. Mam w dłoniach cały świat.
Wysyłając SMS o treści Pomagam pod numer 7126 wspierasz podopiecznych Fundacji TVN Nie jesteś sam.
Multibank prezentuje.
Miło spotkać się ponownie. Chciałbym zaproponować coś w sam raz dla pani.
Zysk wyższej klasy.
Ile?
12%.
12%. Na lokacie razem z pakietem inwestycyjnym.
Co państwo na to?
To spełnia nasze oczekiwania.
Zadzwoń 801 333 555.
Panie Konradzie, przelewamy wszystkie pieniądze do Multibanku.
Sok pomarańczowy czy sok jabłkowy? A może oba w tym samym czasie? I świeży koktajl owocowy. 3 w jednym. Nowy Tutti Frutti firmy Ariete. Ariete. Geniusz domu.
Graj i wygraj z Bruno Banani na sexysantapoker.pl lub ściągnij grę na komórkę. Bruno Banani. Zapachy dla mężczyzn, którzy nie biorą życia zbyt poważnie.
Ponieważ w naszym domu każdy dzień to inne wyzwanie, muszę zadbać, by mojemu dziecku nigdy nie zabrakło energii. Sok, mleko i kanapki z Nutellą. Pełnowartościowe śniadanie. Orzechy laskowe, mleko. Nutella. Energia na start.
Po co się wchodzi na Everest? Jest w tym takie jakieś piękno, które trudno wytłumaczyć. Wreszcie dotarłam w Himalaje. Duża wysokość, wysiłek, w nocy zero snu. Ból głowy był tak ostry, że nie mogłam funkcjonować. Wreszcie wzięłam Ibuprom Max. Nie dałam za wygraną i poszliśmy w górę. Alpinistka? Po prostu kocham góry.
Ibuprom Max dla niepokonanych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Knorr gorący kubek. Tego mi trzeba.